Siemano wszystkim, z tej strony Limox. Dzisiaj ze mną jest...
Minecraft siemanko.
Yy, dzisiaj, dzisiaj jesteśmy na serwerze, który będzie podany w opisie. Yy, dzisiaj będzie wojna zamków. Yy, ten serwer jest taki, co... Nie bij mnie tam. Yy, co można grać na kreatywnym.
No, budować P V P, robić na kreatywie.
No, no, nie bij mnie. Yy, na koniec będzie, powiem o konkursie, co będzie. Toms nie będzie tak długo mógł grać.
No bo dzisiaj jest Sylwester, wszyscy gdzieś idą, to wiecie.
No. A i yy, pozdrawiam wszystkich. Sylwester dzisiaj jest.
No, no pozdrawiamy wszystkich.
Jak będzie, no, no, jak w, jak w tle będziecie słyszeć moje, moją babcię i mamę i tatę i dziadka, to przepraszam was, przepraszam, bardzo przepraszam.
I takie bla bla bla. <clears throat> Dobra.
Yy, no, no, koniec, koniec, koniec.
Dobra, zaczynamy. I koniec gadania, łamania trzy cztery.
Koniec.
Dupa.
Trzy, dwa, jeden, start! O matko. Pam, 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 pam. <laughs> Uciekam ci na wieżę, uciekam ci na wieżę. A ty nie mo. Au, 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 boli, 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 boli. O ja, o ja, o ja. U, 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 u. Uj, o.
Już dedasz. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Jest!
Aj tam.
<laughs>
To będzie trochę failowy odcinek. O matko.
Śmiesznie.
No. O matko, znowu tu wchodzi, znowu. Chyba... O matko, matko, matko. U, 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 o matko, mamo, mamo. Jaki fail wielki. Zobacz, gdzie ja jestem.
Na dole, tak?
No spadłem. Jej! E, przepraszam, że nie widać mojego E Q. E, kamerka mi jest trochę, trochę mi wzięła. O, mamo, mamo. Ym, każdy ma trzy życia. Ma, może trzy razy tylko zginąć. Prawda, Toms?
A my będziemy, e, trzy odcinki będą i po jednym razie będziemy dedać.
No.
Żeby był dla was...
E, każdy, każdy dead? E, każdy odcinek. O, jaki piękny jest.
Ej, pamiętasz? Pamiętasz?
No, pamiętam, że mam cię deadnąć. Pom!
Ale nie to.
No to też pamiętam.
No to dawaj.
A poza tym, gdzie ty jesteś?
Dawaj, robimy to.
A poza tym, gdzie ty jesteś?
Idę do ciebie.
Halo?
To już
Ja cię nie widzę, ja cię nie widzę. E, odcinki będą, będą po dziesięć minut. Zaraz. Ej. U! Oj, podwójnie mi walnął.
<laughs> jak poleciał daleko.
Walnę.
LOL.
My dzisiaj nie jesteśmy trochę ogarnięci.
No bo śpie- śpieszymy się wszyscy do kogoś przychodzą, to wiecie.
No.
Jesteśmy ogarnięci.
Nie jesteśmy chyba. I przepraszam was, że może jak przyjdzie moja babcia, to wbije mi do pokoju. Ale przepraszam was, bardzo was przepraszam. Po prostu...
Czekaj, zaraz przyjdę.
Moja, no, bo moja babcia dzisiaj do mnie przychodzi. Bo ja już byłem na Sylwestrze, bo u nas była wcz- ona, moja mama, yy, zresztą ja miałam wczoraj Sylwester. Yy, no i babcia dzisiaj do mnie przychodzi, z mamą i tatą nie idę. Yy, no po prostu nie idę.
Sorry, sorry, że mnie nie było.
Yy.
Musiałem najpierw iść.
Pam, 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 pam. No i dzięki, że koksa straciłem. Wziąłem koksa, myślałem, że zaraz przyjdzie i bam, koniec mojego koksa. Pa, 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 pa.
Lep... Do, dobra, idź na swoją wieżę.
A, zapomniałem, że to szósty odcinek z Minecraft na serwerach. Y, y, no i słuchajcie. Słuchajcie. Kto wygra ten konkurs? Co ja powiedziałem? To jest konkurs, na, kto najładniejszy y, da, y, da mi pomysł na nazwanie mojego miecza. W Minecrafcie, oczywiście. Y, y, no i wtedy dostaniecie mojego Skype'a i trzy odcinki, y, dwa odcinki nagrywania ze mną i wtedy wam powiem, ile ja mam lat. Ej, ten par, ten perły ma!
Tempak jeden.
Jaki?
Nie wiem.
O ja. Zaraz się perłami zabijesz. Pamiętasz jak wtedy? Jak się zabiłem perłami? Ha!
Bez koksów wtedy.
No, bo nie miałem już koksów. Rzucałem w ścianę te perły i się dedłem. Pamiętasz to? Na mojej pierwszej działce tutaj. Ym, to. Jakbyście nie widzieli. O, mam pomysł. Będą dwa dzisiaj konkursy. Kto zgadnie, co mi się stało yy, z moim skinem? Bam, bam, bam!
Dupa. Piękna odpowiedź.
Ha.
Nie ma tego internetu.
A nie, ja mam, ja mam skina. Tylko niech się poje, niech powiedzą, no jakiego mam skina nowego. Powiedzcie, jakiego. To jest z jakiegoś filmu, powiem wam. Tylko to wam powiem. Że to jest z jakiegoś filmu. Ja to kiedyś lubiłam, ale już teraz nie lubię. O, hełm mu się skończył.
Do... Dawaj, dawaj, zabij szybko.
Ostro.
Zabij.
Uuu, ten odcinek będzie trochę krótki. O, dobra. To będzie koniec odcinka naszego. To będzie koniec naszego odcinka. Pożegnam się z Tomsem, zrobię screena. Dobra. Mm, y, y, y. Dobra, narka, nara, ta.
Ej, Limox, Limox. Nie, nie nagrywamy.
Dobra, nara, siemano i papa. Następny odcinek będzie długi.